Połączyć jako jedną wielką międzyplanetarną rodzinę. Będą teraz pieski jadły. Mamo, bo szukaliśmy skarbu z dziadkiem w fontannie. Nie wiem, to pana buty. Mama mówi, że trzeba sprzątać po sobie. Ja chcę loda! Kochani widzowie! Internet, ale również planety. Ła, mamo! Nie! Zaraz.
Daniel? Daniel, oddaj telefon. Daj.
Mamo!
Się śmieje, zielony babsztylu. Aj, ale kręci mi się w głowie od tego rekina. Ale jazda!
Krokodilo ewoluuje w Jigglypuffo Kliki Vilapo.
Jak brat do ciebie mówi.
Co? To do mnie?